Cześć. Na analizie zespolonej spotkałem się z takim oto szeregiem, który mimo tego, że wyglądał dosyć prosto, jest on ciężki do rozwiązania, przynajmniej przeze mnie był. I z tego, że nie widziałem o nim, nie widziałem żadnych rozwiązań w internecie, na polskim, na angielskim pewnie jest, ale tam nie udało mi się też znaleźć. Dopiero coś na francuskim było. To postanowiłem, że po prostu przedstawię mm, rozwiązanie tego szeregu w naszym rodzinnym, pięknym języku. No to co, zaczynamy. Zadanie wygląda w ten sposób, jest to zwykły szereg zespolony i pytamy o to, czy jest on szeregiem zbieżnym. Oto oczywiście, lecąc do najniższej linii oporu, sprawdźmy, czy jest on, czy spełniony jest warunek konieczny. Niestety jest, o Jezu, trzeba pracować dalej. Jest spełniony dlatego, że w mianowniku mamy nieskończoność, a w liczniku mamy e do potęgi n i e do potęgi n zawsze to są liczby zespolone, które znajdują się w promieniu jeden od punktu zero zero na płaszczyźnie zespolonej, tak? Yy, więc no zawsze mm, nie wyskoczy to jakoś nieskończoność, nie będziemy mieli żadnego wyrazu niezależnego, po prostu będzie to zero. Natomiast czy jest on bezwzględnie zbieżny? Tutaj po daniu w moduł otrzymujemy szereg harmoniczny, także mamy nieskończoność, więc orety. Pozostaje nas powiedzieć, czy jest on warunkowo zbieżny. I w takiej sytuacji przejdźmy przede wszystkim do rozbicia sobie tego szeregu na dwa, na dwa szeregi. W sensie po prostu skorzystając ze wzoru Eulera mamy szereg z cosinus n przez n i, i sinus n przez n. Tak naprawdę będziemy tutaj rozważać dwa szeregi rzeczywiste z sinusem i cosinusem, tylko dosyć nieprzyjemne z sinusem i cosinusem, bo nie ma w kącie pi. Więc orety, orety, trzeba będzie do tego jakoś sprytnie podejść. W takim wypadku użyjemy kryterium Dirichleta. Jest ono dosyć przydatne dlatego, ponieważ nasze elementy mogą być dodatnie, mogą być ujemne, co w kryteriach no, często nie działa. Natomiast zacznijmy od przedstawienia tego kryterium. Mamy dwa ciągi A N, B N, o są ciągami rzeczywistych. Ciąg sum przejściowych A N jest ograniczony, a B N jest ciągiem zbieżnym do zera oraz monotonicznym. W takim, jeśli te dwa warunki są spełnione, to nasz szereg A N razy B N jest szeregiem zbieżnym. N razy B N. W takiej sytuacji co? Przede wszystkim B N, wspólnikiem naszego B N w tym twierdzeniu będzie oczywiście jeden przez n. Jest on monotoniczny, silnie malejący oraz zbieżny do zera. Będziemy musieli w takim przypadku przedstawić yy, ograniczoność tych naszych dwóch ciągów pozostałych. I to będzie problematyczne, jednakże mm, Jest jedna sztuczka, która jest przepiękna, żeby to wykorzystać i właśnie dlatego chciałem, stwierdziłem, że przedstawię to, spróbuję to przynajmniej przedstawić szerszej publice. Mianowicie bierzemy sobie A i bierzemy sobie B. A to jest jeden plus cosinus x plus cosinus dwa x plus cosinus trzy x plus cosinus nx, nudy. I B to jest sinus x plus sinus dwa x plus sinus trzy x plus sinus dwa x. No też nudy, ale sumowane ze sobą, jeśli do B pomnożymy razy jeden, otrzymujemy coś pięknego. Mianowicie yy, otrzymujemy jeden plus cosinus x plus i sinus x, tutaj jeszcze nudy, ale dzięki temu mamy możliwość utworzenia szeregu geometrycznego ze wzoru Eulera. Mamy w każdym razie jeden plus e do ix plus e do, y, e do dwa i x i tak dalej, tak dalej, tak dalej. No jest to przepiękne, a następnie korzystając z wzorku, z własności szeregu geometrycznego, mm, otrzymujemy taką oto ładną wartość, więc z paskudnej, długiej równości otrzymujemy jeden ułamek. Cudnie. Co teraz? Bo mimo, że mamy ten ułamek, to dalej on jest dosyć nieprzyjemny i za dużo z nim na razie nie zrobimy. Trzeba w takim przypadku zmienić jego postać. I w takiej sytuacji po prostu krótkie przekształcenie. E za, za e do potęgi x postawiamy cosinus x plus i sinus x, następnie używamy sinusa i cosinusa podwojonego kąta. Wyciągamy przed nawias i w pewnym momencie otrzymujemy minus sinus x minus sinus plus i cosinus x i tutaj musimy wyciągnąć sobie jakby, pomnożyć sobie razy i. W sensie to i jest tylko dlatego, żebyśmy wewnątrz mianownika, wewnątrz, wewnątrz mianownika, tak, wewnątrz naszego nawiasu mieli i przy sinusie i cosinus bez niczego. Dzięki temu możemy użyć sobie wzoru Eulera i całość wygląda w ten oto sposób po przekształceniu. Bardzo ładna rzecz. Następnie możemy wrócić sobie do naszego a plus bi i po zamianie, skróceniu i dochodzimy do momentu, gdzie mamy sinus na górze, sinus na dole i e do potęgi n i cudowna rzecz, wzór Eulera, rozbijamy sobie nasze e do potęgi ix, czy tam coś na cosinus i sinus. Dzięki czemu nasze, mamy już w zasadzie nasze a i nasze b. Nasze a wygląda w ten oto sposób, prawda? Nasza suma cosinusów. Tutaj mamy minus jeden, bo naszym a mieliśmy plus jeden plus cosinus x plus cała ta reszta. A natomiast sinus po prostu przypisujemy. Mamy tutaj ładną rzecz. Wzorki są poprawne, sprawdzałem na kilku próbach. Jest ok ogólnie. Więc tak. Wiedząc to wszystko, możemy przejść do oszacowania i tak jak normalnie yy, w takiej sytuacji yy, po prostu bym wpisał, że a na miliard procent, że modulus a jest na miliard procent mniejszy od czterystu. Tak wysiliłem się i tutaj dałem, że cztery.
Yy, dlaczego akurat tak? Bo jedna druga, jak sprawdzałem w kalkulatorze, to jest blisko połowy, więc dałem jedna trzecia, bo im mniejszy mianownik, mniejszy, mniejszy mianownik, tym większa liczba. Więc mam tak, maksymalnie. Tutaj mamy jedynkę, tutaj mamy yy, jedną trzecią, tutaj mamy jeden. Yy, I tutaj dałem sobie plus jeden, bo całość jest w module, tak? Więc jeszcze używam z wzoru na moduł. W sensie, że jeśli mamy moduł a plus b, to to jest na pewno mniejsze od, mniejsze lub równe od a plus a w module plus b w module, tak? Yy, więc jeszcze raz. To jest na pewno mniejsze od jedynki, to jest na pewno mniejsze od jedynki i yy, mianownik wynosi blisko jednej drugiej, ale że jest w mianowniku, to im mniejsza liczba, to tym większa cała liczba, tak? Więc daję sobie jedną trzecią. W ten sposób udało mi się pokazać, że na pewno jest on jest ograniczony czwórką. B N w identyczny sposób udało mi się pokazać, że jest ograniczony trójką. Podsumowując, nasz ciąg jest, yy, nasz szereg jest zbieżny warunkowo. Yy, zadanie dosyć ciężkie, ale satysfakcjonujące przy poznaniu rozwiązania. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Yy, miłego dnia i przytulcie mamę albo zadzwońcie do niej, bo miło by było. Siemano.